Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Na górze róże, na dole maki, dawajcie dziennej dawce memów lajki. A ty masz jakieś zbędne kilogramy? Żadne tam zbędne, tylko zapasowe. Wszyscy gotowi do snu? Tak, tak, tak. A ty, pęcherzu? No sam nie wiem. Nie ma czasu na wyjaśnienia, wsiadaj do oposmobilu. Kiedy jesteś dorosłym i pracującym człowiekiem, a ktoś proponuje ci wyjście o 21:00, o tu się puknij, o tu. Ja muszę zacząć mniej kupować, żeby zaoszczędzić trochę pieniędzy. Też ja, gdy zobaczę fajną promocję, za taki bezcen, to tylko brać. Gdy dała na stół sól i pieprz, ale nie dała Maggi i Magę Day. Jestem pewna, że naszykowałam 5 kawałków. Kiedy lekarz zalecił ci jedzenie większej ilości ryb. Ziemia, woda, ogień, powietrze. To, że ktoś ma wolny czas, nie oznacza, że nie ma co robić i jest dostępny. Gdy mój kot się chowa, nabieram dziwnego przekonania, że nie przeżyłby na wolności. Największe kłamstwo na FB, aktywny, ja. Byłem tu, Bober. Jestem początkującym barberem i ostrzygłem ziomka za symboliczne $33, jest ok za tę cenę? Zrobiłeś z niego wieśniaka ze Shreka. Niewiele osób wie, że w filmie Troja, w jednej ze scen kamera przez przypadek uchwyciła Taylor Swift w drodze do warzywniaka. Pierwszy napój, dzięki któremu byłeś fajny, kto pamięta ten smak? Całą noc śniło mi się, że jestem w pracy. Kto mi za to zapłaci? Kiedy ktoś wychodzi z łazienki i chce się przywitać, ale nie słyszałeś odkręcanego kranu. Jest takie przysłowie, kto szuka sprawiedliwości w pracy, ten szuka innej pracy. Kochanie, może obejrzymy jakiś film? Pewnie, 5 minut później, o, chyba znalazłem coś interesującego, ty mnie w ogóle słyszysz? Dźwięki chrapania, no świetnie, poglądam sam, jak zawsze. Poślizgnął się pan? Nie kuwa, freestyla, raka makefą. Przyprowadzenie dziewczyny z wyjścia na miasto, przyprowadzenie pachołka drogowego z wyjścia na miasto. Kiedy żona poprosi, byś się zajął dzieckiem, aż ona się nie wyszykuje. Kiedy razem z przyjaciółką jesteś pijana i próbujesz zrobić selfie. Kiedy pańcia włączyła odkurzacz i nawiedziły cię złe wspomnienia. Jak ci minął weekend?
Policja, na co panu te małe torebeczki? Ja? Kiedy próbuję się nie martwić jakąś pierdołą, która wydarzyła się 4 lata temu. Kiedy rano dzwoni budzik i nie ogarniasz, czy w ogóle spałeś, czy nie. Kiedy miałeś 4 biografów i każdy z nich przetłumaczył twoje słowa inaczej niż chciałeś i musisz wrócić na ziemię i od nowa napisać nowy testament. Jaki ładny. Jak się nazywa? Oburzona klasa średnia. Mogę pogłaskać, jasne, i tak nic nie zrobi. Ja biorę gryza burgera, wszystkie składniki po drugiej stronie. Siedziałem w parku i przyleciał do mnie ptak ze zdjęcia. Kiedy wstajesz rano i przez pierwsze 30 minut próbujesz dojść do siebie. Kiedy wracasz do biura po ważnej wizycie u dentysty. Jak dodałeś tło z chmur, to niebo, byliśmy na zewnątrz. Chory człowiek u lekarza, sekundę po tym, jak ten wypisał mu L4. Może się poznamy? Cóż, lubię wysportowanych facetów. Cały wieczór ćwiczyłem nogi. Zainteresowałeś mnie. Masz jakieś zdjęcie? Właśnie zacząłem się zastanawiać, jak to jest, że niepracujący alkoholicy zawsze mają pieniądze na alkohol, a pracujący nie? Koniec lutego. Początek marca. W końcu jakieś szczere ogłoszenie o sprzedaży samochodu, sprzedam Skodę Fabię. Nic nie działa. Mam dosyć tej kuwy. Czasami ludzie mylnie biorą mnie za dorosłego z powodu mojego wieku. Czemu faceci nie lubią tak bardzo obchodzić swoich urodzin LOL? Mamy dość dostawania skarpetek od osób, które oczekują od nas w zamian luksusowych łodzi. Mama, dlaczego masz takie czerwone oczy? Płakałaś? Ja, która cały dzień budowałam i ozdabiałam dom w Simsach. Świetna lokalizacja, blisko na tramwaj. Kiedy powiem swojej dziewczynie, żeby zapięła pasy, bo jedziemy na randkę. Jak śpię wiedząc, że jestem pokoleniem Z, a nie zrobiłem jeszcze ani jednego TikToka. Chowanie się według mojego kota. Kiedy poszłaś do osiedlowej fryzjerki i poprosiłaś, żeby cię obcięła na boba. Dwa typy kotów.
Rok temu poznałam nową sąsiadkę. Od tego czasu nieco urosła, a płot jak wyładniał. Kiedy on coś nabroił i teraz przychodzi cię przeprosić. Anioł spadł z nieba. Samotne mamuśki w twojej okolicy. Zapomniany relikt dawnych czasów, kto pamięta? Koniecznie napisz w komentarzu. Jakie L4? Przecież widzę, że jedziesz w góry. Idealny kamuflaż nie istnieje, kotoflaż. Miarka do mierzenia liczby nadgodzin. W salonie stało duże pudełko i powiedziałam siostrze, żeby do niego weszła. Reakcja kota bezcenna. Kiedy dentysta powiedział, że nie możesz jeść przez kilka godzin, ale ty teraz nie będziesz jadł kilka miesięcy z powodu ceny wizyty. Kobiety od zawsze ubierały koty, a te zawsze były niezadowolone. Ja jednego dnia ubrana jak dama, a drugiego jak lamp. Kiedy wszystkie obowiązki uderzą w tym samym momencie. Kiedy po nocy po cichu coś dłubiesz i upadnie ci śrubka. Zacznę się uczyć o 17, zacznę się uczyć o 18, zacznę się uczyć o 19, zacznę się uczyć o 20, zacznę się uczyć o 21. Co ty robisz ze swoim życiem? Ej Mati, widać po mnie? Fryzury ośmiolatków teraz. Fryzura, którą miałem w wieku 8 lat. Jeśli chcesz mieć czystą łazienkę, warto ją czasami umyć, by nie była brudna, a czysta. Na szczycie jest samotność, osiemka. Na szczycie jest wkurw. Kiedy twoja przyjaciółka zaczyna przebąkiwać o powrocie do byłego. Daj znać w komentarzu, czy dotrwałeś do końca.